Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Jak patrzę na te szafki, to aż mi się słabo robi i mam ochotę wszystko wziąć, posprzątać i żeby tu było pięknie. Ale zdaję sobie z tego sprawę, że w niektórych domach właśnie tak wygląda, że szafy są zamknięte, nic nie widać. Ja nie mam problemu, bo to jest w szafie i jest ok. Ale takie są właśnie realia tego. Tak wygląda w środku, tak wygląda na waszych czasem regałach, tak wygląda w waszych czasami domach. I moim zdaniem jest to niefajne. Czas na zmiany, czas powiedzieć sobie tak, mam czas na to, żeby zacząć porządkować swój dom, mam czas na to, żeby odgracić swój dom, żeby w końcu mój dom był piękny, czysty i dobrze zorganizowany. Kochani moi, dzisiejszy filmik właśnie chciałabym tej tematyce poświęcić, że bałagan to jest coś, co dzieli nas od wymarzonego życia, od tego, jakbyśmy chcieli, żeby nasz dom wyglądał. Bardzo często zdarza się, że niestety przedmioty zaczynają dominować w naszym domu, zaczynają pochłaniać całą naszą przestrzeń i zaczynają nas posiadać, bo jeżeli zaczynasz zastanawiać się cały dzień nad tym, czy ja mam to wyrzucić, czy to jest ważne, jeżeli zadajesz sobie pytanie, czy to jest dla mnie ważne, patrzę na to i nie ma dla mnie znaczenia, czy to zostanie w domu, czy nie, to jest dla Ciebie jasny sygnał, że pozbywam się tej rzeczy. Ale jeżeli coś sprawia Tobie radość, satysfakcję, jest dla Ciebie ważne, to po prostu to zatrzymaj. Tylko musi być ten balans u Was, żeby nie zatrzymywać wszystkiego, bo wszystko jest dla Was ważne i niczego się nie mogę pozbyć, tylko żeby była równowaga, tak? Że zatrzymuję rzeczy, które są dla mnie ważne, wartościowe, które chcę, żeby w moim domu były, ale pozbywam się rzeczy, które nie mają dla mnie żadnego znaczenia i pozbywam się ich, bo chcę mieć swoją wymarzoną, oczyszczoną przestrzeń. Czy zdajecie sobie sprawę z tego, ile czasu pochłaniają te wszystkie rzeczy? Ciągle przekładamy, sprzątamy, organizujemy, kupujemy nowe pudełka, kupujemy nowe organizatory, kupujemy jakieś przegródki do szuflad, kupujemy masę rzeczy, żeby zorganizować bałagan, który mamy w domu. Ale jeżeli ograniczymy ilości rzeczy, jeżeli zminimalizujemy po prostu to, co mamy w domach, to nie będziemy mieli takiej potrzeby, żeby to wszystko organizować, bo to się samo zorganizuje tak naprawdę, bo nie będziemy mieli aż tak tego dużo. Nie będziemy poświęcać czasu na to, żeby wszystko porządkować, odkurzać, przekładać i tak dalej, bo ten czas na porządkowanie będzie dużo mniejszy i czas będzie na to, żeby odpocząć, poczytać książkę, żeby zwolnić troszkę, tak? Żeby dom był miejscem, w którym mogę odpocząć, w którym mogę się zrelaksować, a nie Pełen niepotrzebnych gratów, które tylko i wyłącznie przytłaczają naszą przestrzeń, które blokują naszą energię. No i jak wtedy ma być dobrze? Często jednak bałagan się pojawia też w sytuacjach, w których jest jakiś problem. Pojawiają się choroby, rozwód i dom staje się tak naprawdę ostatnim miejscem, które mamy ochotę porządkować, organizować. A to powinno właśnie być na zasadzie, że dom jest tym miejscem, do którego chcę wracać, do którego chcę wrócić i tam odpocząć, bo wiem, że to jest mój azyl, że to jest miejsce, gdzie ja mam mnóstwo problemów na głowie, gdzie ja nie wiem, co ja mam ze sobą zrobić, bo tyle mi się zwala, ale dom jest tym miejscem, w którym się relaksuję, w którym się resetuję, w którym nie muszę myśleć, o Boże, a co jeszcze mam zrobić. Czy jeżeli wracasz z pracy albo masz ciężki właśnie dzień, to z chęcią wracasz do tego domu? Czy masz właśnie natłok myśli, ile jeszcze musisz zrobić, co jeszcze trzeba posprzątać, a jeszcze ta szafa spędza mi sen z powiek, a jeszcze ta garderoba, o Boże, a co się dzieje na strychu, a muszę piwnicę posprzątać. W ogóle wyrzuć to wszystko. Zacznij działać. Powiedz sobie, zamiast nie, nie mam czasu, nie, nie mogę, nie, nie dam rady, nie, mam małe dziecko, nie, nie mam kiedy, zamień na tak. Tak, chce mi się, tak, mam czas, tak, chcę to robić, tak, chcę mieć porządek, tak, chcę zorganizować swoją przestrzeń, tak, tak, tak. Wyrzuć słowo nie, tylko zamień je na tak. Żeby ci się zachciało, żebyś miała tą motywację do działania, do tego, żeby ta przestrzeń była dobrze zorganizowana. Nie pozwól, żeby przedmioty zaczęły dominować w Twoim życiu. Po prostu uporządkuj swoją przestrzeń. Moi drodzy, piszecie też do mnie przeróżne treści, ale przede wszystkim, że zaczynacie porządkować krok po kroku, że oglądacie filmik i z filmikiem porządkujecie swoją przestrzeń, co mnie bardzo cieszy i co jest po prostu motorem napędowym do działania, można powiedzieć. I włączcie sobie jakikolwiek filmik, usiądźcie i zacznijcie działać. Szafka po szafce, ale idźcie do przodu, nie stójcie w miejscu, nie mówcie, ile to musicie zrobić, tylko zacznijcie to robić, po prostu. Wstań z kanapy i zacznij działać. To jest tak samo jak z tymi filmikami. W ostatnim filmiku Wam powiedziałam, że koniec z teorią nie mam na to czasu, bo mamy czas na to, na co chcemy mieć czas. Jeśli chcecie mieć czas na uporządkowanie swojego domu, to znajdziecie chociażby godzinę w ciągu dnia, żeby małą półeczkę zrobić. Jak widzicie to, to zapewne Was to przeraża. O Boże, jak to teraz uporządkować? Ale nie, to nie jest trudne, moi drodzy. To jest bardzo proste. Wszystko ściągamy, wszystko przekładamy, porządkujemy, odkurzamy i zaczynamy przeglądać, tak? Bez zbędnych Czy tak, czy nie, tylko po prostu, czy to mi jest potrzebne, czy nie jest mi potrzebne. Jeśli jest zepsute, to do wyrzucenia. Jeśli mam piłkę i pompuję piłkę, to potrzebuję tego, więc to zostaje. I naprawdę nie rozwodźmy się na tym, czy to faktycznie powinno w moim domu zostać, czy nie. Jeśli masz z tym ogromny problem, to zrób sobie parę tur jakby. Że nie wszystko od razu, tylko najpierw wyrzucasz faktyczne rzeczy, które, no, logiczne, że są do wyrzucenia, bo to są śmieci. Uporządkujesz i później możesz zacząć drugą turę. Nie musisz robić wszystkiego od razu, bo to nie o to chodzi, tylko żeby zacząć odgruzowywać tą przestrzeń. Bo moi drodzy, to jest naprawdę bardzo ważne. Uporządkujesz to, co się dzieje w Twoim domu. Zobaczcie, to jest chaos, to jest bałagan. Jak ja bym miała tak, to co się dzieje tutaj. A jak uporządkuję to, co się dzieje tutaj, to uporządkuję to, co się dzieje w głowie, tak? Bo na tym to polega. Energia nam fajnie przepływa przez czyste, uporządkowane mieszkanie. Ja Wam powiem, że ja teraz przez ten jakiś mniej więcej tydzień miałam bardzo zabiegany czas i dom jest uporządkowany, bo ja w domu nie mam bałaganu. Ale gdzieś się zebrał kurz, podłoga jest do umycia, takie wiecie, standardowe porządki. Ale ja już w głowie mam myśli, ile ja muszę rzeczy jeszcze zrobić, ile muszę odkurzyć, czy tutaj muszę łazienkę wyczyścić, tu muszę to, tu muszę tamto. I ja już jestem chora, mnie już to denerwuje. Ja nie lubię takich rzeczy zostawiać na ostatnią chwilę. I to był mój błąd, że na przykład w ciągu tygodnia nie zrobiłam czegoś, żeby w weekend mieć luźniej. Więc dzisiaj na przykład sobie też parę rzeczy zrobię, żeby po prostu mieć luźniej. No, w czwartek posprzątałam trochę łazienkę, więc teraz mam faktycznie tego mniej, ale chodzi po prostu o to, żeby nie mieć na głowie tego chaosu, żeby nie mieć tych myśli, ile musimy jeszcze zrobić, bo mamy tyle rzeczy dodatkowych, że ten dom niech będzie odskocznią, tak? Niech przedmioty nie dominują, my mamy dominować, tak? W domu. Także teraz mówimy, tak to proste, tak to zrobię, tak uporządkowuję swój dom. Kochani, do dzieła. Oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście pokazywali mi, jak porządkujecie. Możecie przesyłać zdjęcia. Ja uwielbiam, jak Wy mi przesyłacie swoje zdjęcia też bałaganu, naprawdę, bo to nie jest wstyd. Ja się cieszę, że Wy zaczynacie działać. I jeżeli mi na przykład przyślecie zdjęcie, bo chcielibyście się poradzić i tak dalej, nie bójcie się tego. Nie bójcie się przesłać mi zdjęcia bałaganów, bo naprawdę to mnie też inspiruje do tego, żeby Wam pomagać, żebyście zaczęli działać, tak? Koniec z zagracaniem swojego domu, koniec z nadmiarem, zacznijmy porządki już dziś.
I to jest Wasze motto. I macie się tego trzymać i działać i porządkować Wasze domy, a ja za Was bardzo mocno trzymam kciuki. Kochani, oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału, żeby żaden filmik Was nie ominął, żebyście się motywowali do tego, że ten dom jest ważny, żeby ten dom był uporządkowany i dobrze zorganizowany, bo życie naprawdę staje się po prostu prostsze. I co ja mam Wam tu więcej powiedzieć? Kciuki w górę, subskrypcja, kochani. Zapraszam do odwiedzenia Instagrama i Facebooka, żebyście też mogli się inspirować różnymi rzeczami. No i co ja mam wielce Wam powiedzieć? Do roboty, porządki, czas zacząć i działajcie, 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 bo wtedy naprawdę zobaczycie wielkie zmiany w Waszym życiu. Uporządkowany dom, uporządkowane w głowie. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam, kochani, udanego dnia.